Dzień dobry Państwu. Dziś naszym gościem programu Magazyn Samorządowy jest Pan Jerzy Długosz, wójt gminy Skórzec. Witam serdecznie.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie wójcie, spotykamy się, by podsumować ten miniony 2024 rok. Jaki to był rok pod tym względem inwestycyjnym?
Jeżeli chodzi o gminę Skórzec, to rok 2024 był bardzo intensywny. Zrealizowaliśmy kilka wielomilionowych inwestycji, zarówno drogowych, jak i infrastrukturalnych, ale niektóre z nich są inwestycjami dwuletnimi, także będziemy je kontynuowali i kończyli w 2025 roku, także przed nami bardzo dużo pracy. Niemniej jednak cieszy fakt, że udało nam się pozyskać pieniądze zewnętrzne, pochodzące z różnych programów, o których za chwilę opowiem, i że te inwestycje, które będą służyły mieszkańcom naszej gminy, zostały zrealizowane. Jeżeli chodzi o inwestycje drogowe, to taką najważniejszą inwestycją, którą już zakończyliśmy, była budowa drogi w miejscowości Dąbrówka Niwka, tak zwana Mała Niwka. Była to inwestycja za ponad 5 milionów złotych. Jest to niewielka miejscowość. Do tej pory mieszkańcy tej miejscowości docierali do swoich domostw drogą gruntową. Teraz mają spełniającą europejskie standardy drogę wyposażoną w ciąg pieszo-rowerowy oraz w nową nawierzchnię asfaltową. Taką podobną inwestycją, którą realizujemy i będziemy ją kończyli w roku 2025, jest przebudowa drogi gminnej na odcinku od miejscowości Grala Dąbrowizna do Wólki Kobylej. Jest to pierwszy etap tej inwestycji, ponieważ drugi etap będzie obejmował odcinek od Wólki Kobylej do miejscowości Drupia. W chwili obecnej trwają prace związane z zakończeniem tej inwestycji. Mam nadzieję, że jestem przekonany o tym, że na wiosnę 2025 roku ta inwestycja zostanie zakończona. Jej wartość to około 10 milionów złotych, ale również ta droga będzie spełniała pełne standardy europejskie, czyli nowa nawierzchnia, nowy ciąg pieszo-rowerowy. Jest to o tyle ważne, że z miejscowości Wólka Kobyla dzieci docierają do szkoły podstawowej w Grali Dąbrowiźnie i właśnie dzięki wyposażeniu tej drogi w taki ciąg pieszo-rowerowy będzie ta ich podróż do szkoły i ze szkoły odbywała się bezpiecznie. Również na terenie gminy realizowana jest inwestycja drogowa. Tą inwestycję realizuje Mazowiecki Zarząd Dróg, czyli Urząd Marszałkowski. Jest to droga wojewódzka 803. Od kilkudziesięciu lat ta droga była nieremontowana. W chwili obecnej jest kompleksowo przebudowywana na odcinku od Skórca do Grali Dąbrowizny. Z niecierpliwością będziemy czekali na dokończenie tego remontu, bo pozostanie jeszcze odcinek około 3,5 km Od miejscowości Grala Dąbrowizna do miejscowości Żebrak i <clears throat> dalej do granicy z gminą Wodynie. Ale równocześnie z tą inwestycją drogową realizowaną przez Mazowiecki Zarząd Dróg Wojewódzkich przebudowywana jest, właśnie ta przebudowa zaczęła się w chwili obecnej, trwają prace, ścieżka pieszo-rowerowa przez miejscowość Dąbrówka Łuk i Skórzec. Dotychczas ścieżka pieszo-rowerowa od Siedlec docierała do Dąbrówki Łuk, dalej był chodnik tylko taki i w chwili obecnej można śmiało powiedzieć, że mieszkańcy po zakończeniu tej inwestycji rowerem czy na rolkach będzie można bezpiecznie od miejscowości Grala Dąbrowizna dojechać do Siedlec. Użytkownicy właśnie jednośladów typu rowery, rolki, hulajnogi już się cieszą z tej inwestycji, bo jest to naprawdę bardzo potrzebna inwestycja poprawiająca w znacznym stopniu bezpieczeństwo użytkowników tej jakże bardzo ruchliwej drogi, drogi wojewódzkiej 803. Kolejną inwestycją realizowaną przez naszą gminę jest budowa Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnego. Jest to placówka specjalistyczna, której przeznaczeniem będzie opieka nad osobami wymagającymi takiej specjalistycznej, całodobowej opieki medycznej. Dotychczas nie mieliśmy na terenie gminy takiej placówki. 18 mieszkańców naszej gminy, którzy muszą korzystać z takiej pomocy, jest ulokowanych w innych placówkach na terenach innych gmin. Także z niecierpliwością czekamy na zakończenie budowy tego Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnego w Grali Dąbrowiźnie i mam nadzieję, że w początkowej fazie jest ono przewidziane dla 4 osób oraz dla 10 osób, które będą przebywały tam w pobycie dziennym. 4 w całodobowym, 10 w pobycie dziennym, 8-godzinnym, ale to też znacząco odciąży rodziny, które opiekują się swoimi bliskimi. I prace związane z budową tego Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnego przebiegają zgodnie z harmonogramem, a dofinansowanie na budowę tej placówki otrzymaliśmy z Ministerstwa Rodziny i Pracy i Polityki Społecznej, także są to pieniądze zewnętrzne. Tak jak powiedziałem, z niecierpliwością czekamy na zakończenie tych prac i rozpoczęcie funkcjonowania tej placówki zdrowotnej. Zakończyliśmy również bardzo dużą, wielomilionową inwestycję dotyczącą oświaty, a mówiąc szczegółowo infrastruktury sportowej na terenach trzech naszych szkół publicznych, które mamy w gminie. Są to szkoły podstawowe w Dąbrówce Stany, w Skórcu i w Grali Dąbrowiźnie. W Dąbrówce Stany wybudowaliśmy boisko wielofunkcyjne przy szkole.
Natomiast największą z tych, znaczy te dwie pozostałe inwestycje, w Grali Dąbrowiźnie wybudowana została nowoczesna hala sportowa. Dzieci dotychczas w tej szkole zajęcia wychowania fizycznego miały w sali, która raczej przypominała wielkością salę lekcyjną niż salę sportową. Teraz mają prawdziwą halę sportową, taką z prawdziwego zdarzenia. I trzecią inwestycją była budowa kompleksu boisk z zapleczem przy zespole szkolno-przedszkolnym w Skórcu. Ta inwestycja również została zakończona. Jeżeli chodzi o Grale, była to inwestycja za blisko 6 milionów złotych, natomiast te same pieniądze zostały zainwestowane w rozbudowę tej infrastruktury sportowej przy zespole szkolno-przedszkolnym w Skórcu, czyli była to kwota 6 milionów złotych. Cały czas gmina Skórzec realizuje program modernizacji oświetlenia na terenie gminy sukcesywnie. Wszystkie miejscowości na terenie gminy, a mamy ich 23, objęte są tym programem. Polega on na wymianie dotychczasowych starych opraw na nowe oprawy LEDowe, plus w niektórych miejscach pojawiają się nowe słupy oświetleniowe i ten program realizowany był w 2024 roku i będzie realizowany również w 2025.
Panie wójcie, widzę, że sporo się dzieje w gminie Skórzec, bo i rozwój sportu na pewno też ruszył, infrastruktura, zmiana oświetlenia to na pewno też korzyści dla mieszkańców, też takie w tych comiesięcznych opłatach. Ja zapytam jeszcze, skąd są te środki, skąd pochodzą te środki zewnętrzne, bo na pewno tyle by się nie udało zrobić z budżetu gminy.
Bardzo trafnie zauważyła pani redaktor, że budżetu gminy po prostu nie stać by było na te wielomilionowe inwestycje, dlatego też pracownicy referatu gospodarczego poszukują ciągle dofinansowań, które ukazują się na stronach internetowych zarówno Urzędu Wojewódzkiego, jak i Urzędu Marszałkowskiego i konsekwentnie korzystamy, składając odpowiednie wnioski. I te inwestycje, o których mówiłem do tej pory, to były inwestycje pochodzące z Rządowego Funduszu Polski Ład, Program Inwestycji Strategicznych, Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, jak również z różnych programów oferowanych przez Urząd Marszałkowski. Także staramy się jak najwięcej tych pieniędzy ściągnąć. Oczywiście gmina musi zapewnić wkład własny, bo to w zależności od wniosku te wkłady własne są od 10% do 40%, ale staramy się właśnie, Rada Gminy, Rady Sołeckie. Staramy się wypracowywać taki ranking tych inwestycji. W pierwszej kolejności rozpatrywane są inwestycje te, które służą większej ilości mieszkańców. Jak na razie wydaje mi się, że wychodzi nam to bardzo dobrze i te inwestycje takie służące większej grupie społecznej są realizowane w pierwszej kolejności. Oczywiście nie zapominamy o tych innych, mniejszych inwestycjach, ale te środki zewnętrzne są dla nas bardzo ważne, bardzo istotne i staramy się ich pozyskać jak najwięcej.
Na pewno ta współpraca bardzo jest ważna, jeżeli chodzi też o radnych, sołtysów, też współpracowników. Jak ta współpraca przebiega, jak się układa?
Współpraca z Radą Gminy, z radami sołeckimi, z pracownikami Urzędu Gminy jest na właściwym poziomie i właśnie widać zaangażowanie tych ludzi, bo niejednokrotnie w chwili obecnej trzeba powiedzieć, że funkcja sołtysa jest to funkcja społeczna. Sołtys nie ma z tego ogromnych pieniędzy i w poprzedniej kadencji 3 osoby zrezygnowały z funkcji sołtysa ze względu na to, że trzeba właśnie wiele swojego własnego wolnego czasu na to poświęcać. Również funkcja radnego nie jest funkcją łatwą, ale jest to bardzo ważna taka funkcja społeczna. I dzięki Radzie Gminy, widzę, że ludzie to docenili, wybrali radnych, którzy naprawdę konsekwentnie realizują zamierzone przez siebie założenia inwestycyjne, ale potrafią się również między sobą dogadywać w ten sposób, żeby tych inwestycji, tak jak zaznaczyłem, służących jak największej liczbie mieszkańców na terenie gminy było realizowanych jak najwięcej.
Panie wójcie, w związku z tym, że ta gmina się tak zmienia, pięknieje, te drogi są coraz lepsze, powstają różnego rodzaju obiekty sportowe, działają koła gospodyń wiejskich, młodzież ma gdzie ćwiczyć, rozwijać się, również dzieci. Czy zainteresowanie tą gminą wzrasta? Przybywa mieszkańców?
Oczywiście, pani redaktor, gmina Skórzec, na terenie powiatu mamy 13 gmin.
13 gmin.
Gmina Skórzec i gmina Siedlce mają jako jedyne dwie gminy na terenie powiatu dodatni przyrost naturalny. Wynika to z tego, że bardzo dużo osób podejmuje decyzję o wyprowadzeniu się z miasta, a gmina Skórzec zmienia się powoli w sypialnię Siedlec, dlatego że do centrum Siedlec z tych miejscowości takich najbliższych, czyli Teodorów, Dąbrówka Łuk, Skórzec, to jest 6-8 kilometrów do centrum, także dojazd jest łatwy. Ja przypomnę, że w poprzedniej kadencji przywróciliśmy funkcjonowanie autobusu Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacji, autobusu linii numer 2 aż do Skórca. Także mieszkańcy i osoby, które szukają miejsca poza miastem, widzą te plusy gminy Skórzec i Gmina Skórzec po prostu, jeżeli chodzi o liczbę mieszkańców, rośnie.
To ogromny sukces. Gratulacje.
Można właśnie to o tym tak powiedzieć w tej kategorii, że jest to właśnie sukces.
W tej kategorii. Tak. To skoro mieszkańców przybywa, to jeszcze zapytam o te plany na ten 2025 rok, no bo ten miniony rok był, tak jak słyszymy, udany pod każdym względem.
Tak jak powiedziałem wcześniej, będziemy kończyli te inwestycje rozpoczęte, czyli droga na przykład w Grala Dąbrowizna Wólka Kobyla i rozbudowa Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnego. Niemniej jednak również w chwili obecnej składamy wnioski. Uchwaliliśmy budżet, składamy wnioski i w zależności od tego, które z tych wniosków zostaną rozpatrzone pozytywnie, będą dofinansowania zewnętrzne, to będziemy te inwestycje realizować. Z całą pewnością będziemy dalej modernizować oświetlenie na terenie gminy Skórzec. Również już dostaliśmy dofinansowania na tak zwaną małą retencję, czyli rekultywację lub budowę zbiorników wodnych, które będą w stanie odwodnić daną miejscowość lub zatrzymać wodę. Bo wiadomo, jeżeli chodzi o hydrologię, to ta sytuacja na terenie kraju całego troszeczkę się zmienia. Od kilku lat mamy do czynienia z takim zjawiskiem jak susza i dlatego też dbanie o tą retencję jest bardzo ważne. Na 2025 rok planujemy rekultywację lub budowę zbiorników w takich miejscowościach jak Dąbrówka Stany, Gołąbek, Żebrak i Stara Dąbrówka. Oczywiście na te inwestycje dostaliśmy, już o tym wiemy, że te inwestycje będą realizowane, tylko jeżeli pogoda pozwoli, firmy, które wygrają przetarg, wejdą i będą te inwestycje realizować. Również bardzo ważnym problemem, może nie problemem, ale taką ważną rzeczą na terenie gminy jest infrastruktura wodno-kanalizacyjna. Tak jak pani redaktor, tak, oczywiście ułatwia życie mieszkańcom, natomiast gmina się, tak jak wspomnieliśmy wcześniej, rozbudowuje.
Bo to ułatwia życie mieszkańcom z pewnością. Tak. Gmina się rozwija.
Powstają nowe domy, każdy chciałby być podłączony do wodociągu lub do kanalizacji, dlatego też złożyliśmy wnioski na rozbudowę tych nitek wodno-kanalizacyjnych na terenie gminy i z chwilą pozyskania takich pieniędzy te inwestycje zostaną zrealizowane. Tutaj w pierwszej kolejności to <clears throat> Dąbrówka Łuk, ulica Brzozowa i ulica Mickiewicza w Dąbrówce Łuk, W Skórcu ulica Reymonta, która się też dosyć intensywnie rozbudowuje. No i w Dąbrówka Stany, która jest trzecią co do wielkości miejscowością naszej gminy. Tam również powstają nowe domy i chcemy takie nitki wodno-kanalizacyjne rozbudować. Ale żeby ta infrastruktura funkcjonowała poprawnie, to niestety sercem to są stacje uzdatniania wody i oczyszczalnie ścieków. Ta infrastruktura, którą dysponujemy w chwili obecnej, ma już swoje lata i niestety to tak jak silnik w samochodzie zużywa się. Dlatego złożyliśmy wniosek na ponad 20 milionów złotych, żeby przebudować, wyremontować dotychczas istniejące 3 oczyszczalnie ścieków i 2 stacje uzdatniania wody. Sami widzimy, że koszty eksploatacji, czyli energia elektryczna, która w ostatnim czasie niesamowicie podrożała, idziemy w odnawialne źródła energii, tak żeby ta infrastruktura, o której mówiłem, funkcjonowała w miarę tak, jeżeli chodzi o finanse, korzystnie dla gminy.
Wzrasta, tak.
Chcemy wyposażyć się w baterie fotowoltaiczne, żeby chociaż część tych pieniędzy, które wydajemy na energię elektryczną z myślą o mieszkańcach, żeby po prostu zwracała się do gminy. Ale to są plany i tu, tak jak powiedziałem, i ogromne wyzwanie.
I ogromne też wyzwanie dla gminy, na pewno.
Z niecierpliwością będziemy czekali na po prostu ogłoszenie rankingu tych wniosków, które złożyliśmy. Jak dotychczas nasze wnioski były wypełniane bardzo dobrze, nie było do nich zarzutów i te pieniądze, które czy z Urzędu Marszałkowskiego, czy z Urzędu Wojewódzkiego były proponowane dla samorządów, docierały do gminy. Zobaczymy, jak ta sytuacja będzie wyglądała w chwili obecnej, ale jestem pełen nadziei, że te wnioski zostaną rozpatrzone pozytywnie.
To trzymamy kciuki, żeby się wszystko udało. Jeszcze zapytam o taką aktywizację mieszkańców, takie plany na ten nowy rok 2025. Co pan wójt przewidział dla tych mieszkańców? Jakie atrakcje?
Jest kilka imprez, które organizowane są przez Gminny Ośrodek Kultury i one już wpisały się tak jakby w cykliczny kalendarz takich imprez kulturalnych na terenie gminy. Oczywiście takim najważniejszym świętem mieszkańców gminy są Dni Gminy Skórzec. Dotychczas wypracowaliśmy taką formułę, że te Dni Gminy Skórzec są prowadzone w takiej dwudniowej formule. Pierwsza to jest Wieczór sobotni, gdzie są koncerty znanych zespołów. Drugi dzień to już taki troszeczkę bardziej spokojny, który polega na prezentacji dorobku artystycznego i dorobku kulinarnego, na przykład kół gospodyń wiejskich, różnych stowarzyszeń, które działają na terenie gminy. I tej formuły będziemy się również trzymali w tym roku, ale chciałbym zaprosić bardzo serdecznie wszystkich mieszkańców, przyjaciół gminy Skórzec na ten pierwszy dzień, 7 czerwca, bo Dni Gminy Skórzec będą odbywały się 7-8 czerwca. Będziemy gościli, już podpisaliśmy umowę ze znanym z lat 80. i 90. zespołem dyskotekowym Bad Boys Blue. Ten oryginalny Bad Boys Blue, przy którym w latach 80. i 90. można się było bawić na dyskotekach, zagości w tym roku w Skórcu.
Czyli możemy już sobie wpisywać w kalendarzu tę datę, 7 czerwca i czeka nas dobra impreza.
W kalendarzu 7 czerwca, tak. Bad Boys Blue w Skórcu, tak.
A panie wójcie, pan wspomniał właśnie o kołach gospodyń wiejskich i o tych różnego rodzaju organizacjach pozarządowych. Pan się może pochwalić liczbą, ile tych kół działa i tych organizacji na terenie gminy?
Tak, w poprzedniej kadencji właśnie dzięki zmianom i regulacjom prawnym koła gospodyń wiejskich mogły się reaktywować i na terenie gminy Skórzec powstało 7 kół gospodyń wiejskich. Mamy 13 jednostek ochotniczych straży pożarnych, mamy kilka stowarzyszeń sportowych. Natomiast jeżeli chodzi o koła gospodyń wiejskich, to chciałbym powiedzieć, podziękować paniom, ale okazuje się, że do tych kół gospodyń wiejskich należą również panowie za ich zaangażowanie przy organizacji różnego rodzaju imprez, takich jak dożynki gminno-parafialne, czy jarmarki świąteczne, czy też jakieś imprezy charytatywne.
Panowie też należą. Tak.
Ostatnio na terenie miejscowości Dąbrówka Stany w naszej gminie pan Tomasz Skóra zorganizował 8. noworoczny charytatywny bieg. W tym roku zbieraliśmy pieniądze wspólnie dla dzieci z zespołem Downa, ale właśnie przy tego typu imprezach to zaangażowanie kół gospodyń wiejskich i innych społeczników jest nie do przecenienia, bo bez nich te imprezy nie miałyby takiej oprawy kulinarnej, no i naprawdę traciłyby na wartości. Natomiast dzięki ich pracy, ich zaangażowaniu, wspólnemu takiemu działaniu możemy przeprowadzać tego typu imprezy, które cieszą się naprawdę bardzo dużym zainteresowaniem i przyjeżdżają do nas ludzie spoza powiatu, żeby wziąć udział w takich biegach przełajowych.
No i pięknie, bo różne inicjatywy łączą mieszkańców, nie tylko gminnych, ale też tych spoza. Panie wójcie, to jest taki czas, nowy rok, początek, czas życzeń, więc tutaj w imieniu swoim, całej redakcji również na pana ręce chciałam złożyć takie najlepsze życzenia, dużo siły, dużo tych środków zewnętrznych, żeby te wszystkie wyzwania udało się zrealizować.
No i zadowolonych mieszkańców, bo to też jest bardzo ważne. I teraz ten czas jest również dla Pana, żeby naszym widzom i też mieszkańcom takie życzenia złożyć.
Szanowni Państwo, Szanowna Pani Redaktor, z okazji rozpoczynającego się nowego roku 2025 życzę Państwu zdrowia. Przede wszystkim zdrowia, bo tego wszystkim nam potrzeba w tych takich niespokojnych, zabieganych czasach, pogody ducha oraz takiego wspólnego zrozumienia, bo jak wskazuje doświadczenie, wspólne działanie, wspólne rozumienie się, rozumienie swoich problemów prowadzi do tego, że możemy razem wspólnie zdziałać naprawdę bardzo dużo. I tego szukajmy w naszym życiu, w codziennych takich naszych zachowaniach, w codziennych problemach, z którymi się ścieramy. Wspólnie możemy je razem rozwiązać, tylko chodzi o to, żeby się razem dogadywać.
Dokładnie. Zgoda buduje, niezgoda wiadomo.
Niezgoda rujnuje. Tak.
Bardzo dziękuję za rozmowę, za dzisiejsze spotkanie. Państwu przypomnę, że moim i Państwa gościem był Pan Jerzy Długosz, wójt gminy Skórzec. Dziękuję.
Dziękuję Państwu, dziękuję Panie redaktor.
Dziękujemy bardzo. Do widzenia.